Grupa druga, szkoły średnie, 11. Powiatowy Turniej Pięknego Czytania. Czytamy klasykę polską i światową. Komisja się nie zmieniła. W dalszym ciągu przewodniczący pan Marcin z Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, pani Grażyna Darska, Giżyckie Centrum Kultury, Bożena Oleksiak, Gminny Ośrodek Kultury i Rekreacji w Wilkasach. Zapraszam drugą grupę.
A zatem zapraszam serdecznie Martę Szymańską, uczennicę pierwszego liceum ogólnokształcącego w Giżycku. Marta zaprezentuje nam fragment Ferdydurke Witolda Gombrowicza, a o przygotowanie proszę Martę Olech.
Nagle zobaczyłem, że z belfra wyłazi starość. Nie zauważyłem dotąd, że profesor ma już powyżej 50. Nigdy jakoś przedtem nie przyszło mi to na myśl. Jakby absolutny belfer był istotą wieczną i ponadczasową. Stary czy profesor? Jak to stary czy profesor? Dlaczegoż by nie mógł być starym profesorem? Nie, nie o to chodzi, ale co się tu na mnie gotuje? Bo że byli w zmowie, to na pewno. Boże, dlaczego siedzi? Dlaczego przyszedł tutaj, żeby siedzieć przy mnie z pensjonarką? Siedzenie jego było dla mnie tym bardziej męczące, że siedziałem z nim razem. Gdybym stał, nie byłoby to takie straszne, ale wstanie przedstawiało okropne trudności. Ściśle biorąc, nie było powodu do wstania. Nie, nie o to chodzi, lecz czemu siedzi z pensjonarką? Czemu siedzi staro z młodą pensjonarką? Litości, dlaczego siedzi z pensjonarką? Czemu jego starość nie jest zwykłą starością, ale pensjonarską? Jak to starość z pensjonarką? Co to znaczy starość pensjonarska? Nagle zrobiło się strasznie, ale nie mogłem uciekać. Starość pensjonarska, starość młodo-stara, oto jakie niekompletne, niezupełne, ohydne formuły galopowały mi w mózgu. I naraz śpiew rozległ się w pokoju. Nie wierzyłem własnym uszom. Belfer śpiewał arię pensjonarce. Ze zdumienia odzyskałem przytomność. Nie, nie śpiewał, nucił. Pimko, urażony obojętnością pensjonarki, zanucił kilka taktów z operetki, podkreślając całą niewłaściwość, złe wychowanie, nietakt młodziakówny. A więc jednak śpiewał. Zmusiła dziadka do śpiewania. Czy to był ów groźny, absolutny, umiejętny Pimko? Ten dziadek porzucony na kanapie, śpiewający przymusowo pensjonarce?
Zapraszam Adama Zalewskiego, ucznia pierwszego liceum ogólnokształcącego w Giżycku. Adama usłyszymy we fragmentach trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza, a przygotowuje się Marek Abłasewicz.
Ja mistrz. Ja mistrz wyciągam dłonie. Wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklanych harmoniki kręgach. To nagłym, to wolnym ruchem kręcę gwiazdy moim duchem. Milion tonów płynie. W tonów milionie każdy ton ja dobyłem. Wiem o każdym tonie. Zgadzam je, dzielę i łączę. I w tęcze, i w akordy, i we strofy plączę. Rozlewam je we dźwiękach i w błyskawic wstęgach. Odjąłem ręce, wzniosłem nad świata krawędzie i kręgi harmonijki wstrzymały się w pędzie. Sam śpiewam. Słyszę me śpiewy, długie, przeciągłe, jak wichru powiewy. Przywiewają ludzkiego rodu całe tonie. Jęczą żalem, ryczą burzą i wieki im głucho wtórzą, a każdy dźwięk ten razem gra i płonie. Mam go w uchu, mam go w oku, jak wiatr, gdy fale kołysze, po świstach lot jego słyszę. Widzę go w szacie obłoku. Boga, natury godne takie pienie. Pieśń to wielka, pieśń tworzenie. Taka pieśń jest siła, dzielność, taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność. Nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś stworzyć, Boże? Patrz, jak te myśli duchy sam z siebie. Wcinam w słowa, one lecą, rozsypują się po niebie, toczą się, grają i świecą. Już dalekie. Czuję jeszcze, ich wdziękami się lubuję, ich okrągłość dłonią czuję, ich ruch myślą odgaduję. Kocham was, me dzieci wieszcze, myśli moje, gwiazdy moje, czucia moje, wichry moje, w pośrodku was jak ojciec wśród rodziny stoję. Wy wszystkie moje!
Zrzucę ciało. Jako duch przybiorę pióra. Potrzeba mi lotu. Wylecę z planet i gwiazd kołowrotu. Tam dojdę, gdzie graniczą Stwórca i natura. I mam je, mam je, mam! Tych skrzydeł dwoje wystarczą. Od zachodu na wschód je rozszerzę. Lewym o przeszłość, prawym o przyszłość uderzę i dojdę po promieniach uczucia do ciebie. I zajrzę w uczucia twoje. O ty, o którym mówią, że czujesz na niebie, jam tu, jam tu przybył. Widzisz, jaka mam potęga? Aż tu moje skrzydło sięga, lecz jestem człowiek! I tam, na ziemi me ciało. Kochałem tam. W ojczyźnie serce me zostało. Dziękuję.
Zapraszam do nas serdecznie Marka Błasewicza, ucznia pierwszego liceum ogólnokształcącego w Giżycku. Marek zinterpretuje nam fragment książki Portret Doriana Graya Oscara Wilde'a, a przygotowuje się Andrzej Należyty.
Mamo, mamo, jaka ja jestem szczęśliwa, szepnęła dziewczyna, tuląc twarz do łona znużonej, zwiędłej kobiety, która odwrócona plecami od ostrego, żrącego światła siedziała na jedynym stojącym fotelu w ich nędznym saloniku. Taka jestem szczęśliwa, powtarzała. A ty także musisz być szczęśliwa ze mną. Pani Wayne drgnęła i złożyła swe chude, bizmutem wybielane ręce na głowie dziewczyny. Szczęśliwa, odpowiedziała jak echo. Ja tylko wtedy jestem szczęśliwa, kiedy cię widzę na scenie. Nie wolno ci myśleć o niczym innym, jak tylko o twojej sztuce. Pan Isaacs był dla nas bardzo dobry i jesteśmy mu dłużne dużo pieniędzy. Dziewczyna podniosła oczy i nadąsała się. Pieniądze? Zawołała. Mamo, co nas obchodzą pieniądze? Miłość znaczy wiele więcej niż każde pieniądze. Pan Isaacs dał nam 50 000 funtów zaliczki na spłacenie naszych długów i zakupienie pożądanej wyprawy dla Jamesa. Nie wolno ci o tym